Polska Marynarka Wojenna, czyli najbardziej zaniedbywany segment w Wojsku Polskim zarówno przez poprzednie rządy, jak i obecny. Witajcie na kanale Prawda kropka P L. Film o lotniskowcu znajdziecie na kanale Prawda kropka P L pod tytułem Porównanie Wojska Polskiego i Rosyjskiego. Tam również wspominam o bardzo ważnej roli lotniskowca. Jeśli chcecie być na bieżąco z tematem wojny i innymi bieżącymi tematami oraz jeśli chcecie wiedzieć różne ciekawostki związane z kosmosem, czy geografią, czy historią, to zasubskrybujcie kanał Prawda kropka P L. Jak zapewne Państwo wiecie, za rządów Platformy Obywatelskiej likwidowano wojsko, oddziały wojska jak się tylko dało. Natomiast za rządów Prawa i Sprawiedliwości powstały Wojska Obrony Terytorialnej, które liczą już dwadzieścia pięć tysięcy osób. Natomiast po ustawie o obronie ojczyzny będzie to już pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Duże postępy również widać w wojskach lądowych, a także małe postępiki w wojskach powietrznych. Natomiast w marynarce wojennej z roku na rok jest tylko gorzej, niezależnie jaka partia w Polsce rządzi. To, co teraz widzicie, to podział wojsk w dwa tysiące czternastym roku, czyli w przedostatnim roku, w którym rządziła Platforma Obywatelska. Wówczas wojska lądowe liczyły około czterdziestu sześciu tysięcy żołnierzy. Siły powietrzne szesnaście i pół tysiąca żołnierzy, marynarka wojenna około osiem tysięcy żołnierzy, a pozostałe dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca, w tym wojska specjalne około dwa i pół tysiąca. Teraz macie dane z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wojska lądowe sześćdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy. Wzrost o dwadzieścia pięć procent zarządów Prawa i Sprawiedliwości. Z dwa tysiące dziewiętnastego roku również mamy siły powietrzne, czyli osiemnaście tysięcy siedemset żołnierzy. Wzrost o dwa tysiące dwieście żołnierzy, czyli mniej więcej jedną siódmą. Teraz mamy dane z marynarki wojennej, siedem tysięcy dwadzieścia żołnierzy. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku było to osiem tysięcy, czyli za rządów PiSu marynarka wojenna, jak chodzi o liczebność, to wojskowi zmniejszyło się o dwanaście i pół procent, czyli aż o jedną ósmą. Wojska specjalne również wspomnę, w dwa tysiące czternastym roku było to dwa i pół tysiąca, teraz jest trzy tysiące sto żołnierzy, czyli sześćset żołnierzy więcej. I Wojska Obrony Terytorialnej, ponad trzydzieści dwa tysiące żołnierzy. Za Platformy było to zero. W końcu Tygrysek też mówił, że Wojska Obrony Terytorialnej, wiecie co mówił.
Zafunkcjonuje od przyszłego roku. To jest miliard pięćset milionów złotych, które są zaplanowane na Wojska Obrony Terytorialnej. Trzeba zlikwidować Wojska Obrony Terytorialnej, bo one nie służą naszemu społeczeństwu, nie widzimy efektów ich działań. Trzeba
Jak wszyscy wiemy, Wojska Obrony Terytorialnej przydały się polskiemu narodowi.
Natomiast wracając do marynarki wojennej, sprawa ma się nie tak opty- optymistycznie. Tutaj macie porównanie sprzętu marynarki wojennej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a w obecnym roku. Warto przypomnieć, że średnia liczba wieku dla łodzi w marynarce wojennej to trzydzieści trzy lata. Dla okrętów oczywiście. Okręty podwodne. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, trzy sztuki. Obecnie mamy jedną. Niszczyciele. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy jeden, teraz mamy zero. Dozorowce. Korwety. Czyli jak chodzi o korwety, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy jedną sztukę, teraz mamy również jedną, czyli bez zmian. Korwety patrolowe. Wtedy mieliśmy zero, obecnie mamy jedną. Fregaty. Wtedy było zero, obecnie mamy dwie. Potem są okręty dowodzenia siłami obrony przeciwminowej. Wtedy mieliśmy zero, teraz mamy jedną. Niszczyciele. Mieliśmy jeden, teraz mamy jeden plus dwa w budowie. Kutry rakietowe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy siedem, teraz mamy zero. Małe okręty rakietowe mieliśmy cztery, mamy zero. I małe okręty rakietowe typu Orkan mieliśmy wtedy trzy, a teraz mamy zero. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy trzy. Duże ścigacze okrętów podwodnych. Mieliśmy osiem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, kiedy nasza gospodarka raczkowała, a obecnie mamy zero. Kutry zwalczania okrętów podwodnych. Mieliśmy jedenaście, obecnie mamy również zero. Trałowce. Jak myśmy wyszli z komuny pięć lat później mieliśmy dwadzieścia cztery, obecnie mamy siedemnaście sztuk. Okręty desantowe. Wtedy było ich siedem, teraz mamy pięć. Kutry transportowe. Było ich trzy, mamy również trzy bez zmian. Okręty rozpoznania radioelektronicznego mieliśmy dwa, teraz mamy również dwa. Okręty hydrograficzne. Mieliśmy trzy, mamy dwa. Potem są kutry szkolne, mieliśmy trzy, mamy zero. Okręty szkolne mieliśmy trzy, mamy dwa. Okręty ratownicze mieliśmy dwa, mamy dwa. Kutry ratownicze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym mieliśmy pięć sztuk, obecnie mamy dwie. Zbiorownice paliwowe mieliśmy trzy, mamy dwa. W podsumowaniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku mieliśmy dziewięćdziesiąt trzy sprzęty, jak chodzi o siły okrętowe, a teraz, kiedy nasza gospodarka jest ponad dziesięciokrotnie większa, mamy zaledwie połowę z tego, bo czterdzieści dziewięć sztuk. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Polska dysponowała trzema morskimi związkami taktycznymi. Trzecią flotyllą okrętów w Gdyni, ósmą flotyllą obrony wybrzeża w Świnoujściu, dziewiątą flotyllą obrony wybrzeża na Helu. Skąd taka dziwna numeracja? To historyczna zaszłość. Na przełomie lat sześćdziesiątych siedemdziesiątych w państwach Układu Warszawskiego zajmujących się nad Bałtykiem N R D, P R L i Z S R S doszło do Reorganizacji sił morskich. Stworzono nowe związki taktyczne, których podzielono nowe, konkretne zadania, w efekcie czego powstało dziesięć nowych flotylli. Te powstałe w Polsce otrzymały numery trzy, osiem i dziewięć. Największym związkiem uderzeniowym marynarki wojennej była trzecia flotylla w Gdyni. Jej zadaniem były ataki rakietowe na jednostki nieprzyjaciela oraz przy użyciu okrętów podwodnych. Dysponowała rakietami woda, woda i woda powietrze. A teraz cofamy się do współczesności. W skład polskiej marynarki wojennej wchodzą jedynie dwie flotylle, trzy F O w Gdyni i osiem F O W w Świnoujściu. F O W w Helu została rozformowana dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące szóstego roku w wyniku reorganizacji oraz problemów finansowych. Część z tej siły okrętowych wycofano z linii, część podporządkowano pozostałym flotyllom. Okręty nie zniknęły jednak na stałe. Z Helu obecnie znajdują się bowiem punkt bazowy, który odpowiada za zabezpieczenie logistyczne polskich jednostek. Lotnictwo marynarki wojennej. Według niektórych opinii na Bałtyku czy zamkniętym stosunkowo niewielkim morzu najlepszym okrętem jest samolot. Jeszcze nie tak dawno z jednej strony samoloty lotnictwa morskiego zapewniały realne wsparcie działającym okrętom. Miały wspierać jednostki morskie, zwalczać nawodne i podwodne siły nieprzyjaciela, wykonywać loty rozpoznawcze oraz realizować zadania ratownicze i transportowce. Flota powietrzna była dość okazała, a w jej skład wchodziły samoloty myśliwce, rozpoznawcze, transportowe, patrolowo-ratownicze oraz śmigłowce wielozadaniowe, Z O P i ratownicze. Dzisiaj sytuacja mocno się niestety zmieniła. Morscy lotnicy nie dysponują już samolotami myśliwskimi, wyobraźcie sobie, a ich główne zadania to zwalczanie okrętów podwodnych wykonywanych misji ratunkowych i patrolowych, których też oczywiście nie mamy za wiele, w tym patrol ekologiczny oraz zadania transportowe, w tym ważne, ale pozamilitarne transporty organów do, o, do przeszczepów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w skład lotnictwa M P W wchodziły cztery sztuki. Siódmy Pułk Lotnictwa Specjalnego w Siemirowicach, trzydziesty czwarty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego w Gdyni Babich Dołach, osiemnasta Eskadra Lotnictwa Ratowniczo-Łącznikowego w Gdyni Babich Dołach oraz czterdziesta Eskadra Śmigłowców Zwalczania Okrętów Podwodnych i Ratownictwa w Darłowie. Dziś w skład polskiej floty brygady, Brygada Lotnictwa Marynarki Wojennej w skład wchodzą jedynie dwie bazy. czterdziesta trzecia Oksywska Baza Lotnictwa Morskiego oraz czterdziesta czwarta Kaszubsko-Darłowska Baza Lotnicza Morskiego.